Witamy w Muscle Clinic. Moim dzisiaj gościem jest Radek Słodkiewicz. Witaj, Radku.
Witam bardzo serdecznie.
Jak tam targi, jak ci się podobają targi, jak zawody?
Słuchajcie, no na, na targach jestem tutaj, można powiedzieć, co roku, już nie pamiętam, który raz z kolei, więc y, śledzę, co się dzieje na naszym, że tak powiem, fitnessowym, y, w naszym fitnessowym światku. No jestem bardzo zadowolony, bo wydaje mi się, że w tym roku jest lepiej niż było rok temu. E, fajne stoiska, fajni wystawcy, dużo ludzi. E, dzisiaj naprawdę, no widzicie, to jestem lekko zmęczony, bo dzisiaj przybiłem sześćdziesiąt pięć tysięcy piątek, więc generalnie <laughs> jestem lekko, lekko zmęczony. Ale to dobrze, bo znaczy, że coś się dzieje, że ludzie przychodzą, patrzą, więc nasza branża się cały czas rozwija. Zawody też bardzo fajne, na wysokim poziomie, także jest dla kogo popatrzeć. Myślę, że rozwijamy się cały czas.
A Radku, co u ciebie? Planujesz starty M M A dalej, czy jednak pokażesz się w kulturystyce z powrotem? Jakie plany następ-, następne?
Na razie, jeżeli chodzi o kulturystykę, planów nie mam. Yy, wiadomo, że ćwiczę sobie tam na siłowni, żeby tam, nie wiem, trochę, trochę biceps, żeby wyglądał. Natomiast yy, też chodzę na matę. Staram się tam z dwa razy w tygodniu na tą matę odwiedzać, gdzieś tam szlifować troszeczkę umiejętności, żeby w razie co, jeżeli mi się jeszcze tam pojawi jakaś propozycja ciekawa, to, to, to bym jeszcze chciał wyjść, nie powiem.
Czyli dwie furtki tak jakby otwarte, i tutaj, i tutaj.
No, myślę, że, że jeżeli chodzi o kulturystykę, to, to nie mam na razie już takiego oparcia i, i gdzieś mi się już, że tak powiem, e, najadłem się tym, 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 tą sceną. Natomiast tutaj nie powiem, ta nitka taka, takiej adrenaliny mnie troszeczkę pociąga i, i mam nadzieję, że gdzieś tam się jeszcze uda wystartować.
Czyli jesteś dalej głodny walki. Są tutaj jakieś tam, no chętnie byś wrócił. A jak sama walka, jak to, jak u ciebie, jakie masz po walce doznania? <laughs>
No słuchajcie, no na pewno jeżeli chodzi o, o, o sporty takie fajterskie, no to, to jest to dla mnie coś zupełnie nowego. E, wiadomo, że ja tam nigdy żadnym fighterem nie będę, bo to trzeba robić od dziecka, to, to jak ktoś tam ma, że tak powiem, kupę lat na karku jak ja i jeszcze więcej na siłowni, no to wiadomo, że, że nie zrobi z siebie fightera, ale myślę, że jest to na tyle fajne doświadczenie, że, że fajnie, że mogę to robić, a jak jeszcze będzie okazja gdzieś tam się sprawdzić z kimś, no to też myślę, że fajnie i że trzeba spróbować.
Bo walka mi się mega podobała. Podobało mi się, że od początku do końca miałeś dużo powietrza, bo wiesz, z reguły jest tak, jak wychodzi zawodnik e, po takim krótkim, no można powiedzieć, przygotowaniu, jak ty miałeś, to z reguły on puchnie, on traci ten, ten powietrze i, i walka trwa kilka sekund i jest koniec, bo zawodnik już nie ma siły, nie ma powietrza i już jest po walce. U ciebie ta walka trwa od początku do końca i cały czas miałeś powietrze, miałeś e, możliwość walczyć do końca praktycznie.
No wiecie, no, wiadomo, nie miałem dużo czasu do tej walki, ale ten czas, który, który miałem, to starałem się go zrobić w stu procentach wykorzystać, więc e, e, trenowałem. Jak się dowiedziałem, że walka będzie, to, to trenowałem codziennie, nie odpuściłem żadnego treningu, więc myślę, że, że stąd ta kondycja, że tak powiem, była. No tam ogólnie powiem szczerze, że nigdy nie byłem w życiu w lepszej kondycji, więc y, sam byłem <laughs> zaskoczony, jak można, że tak powiem, dobrze się czuć kondycyjnie, no bo to wiadomo, każdy z nas, kto tam podnosi ciężary, wie, że kondycja nie jest naszą najmocniejszą stroną, a tutaj powiem szczerze, że naprawdę no, no super było, byłem mega zadowolony. Potem jak wróciłem już do ciężarów, to między seriami to nie miałem co robić, więc wręcz mi się nudziło, musiałem się hamować, taka kondycja, no.
Taka kondycja.
Teraz, teraz już wróciło to do normy, już robię serię, muszę odpocząć, pogadać, że jest okej, po staremu.
Fajnie. Teraz inne pytanie. Moja sylwetka, bo chciałem, do, w, przychodzę do cie-, do ciebie, e, już nie będziemy ukrywać, że no, mam plany co do ciebie, a ty co myślisz co do, do mnie, e, żeby się rozwinąć, pokazać się na wiosnę. Jak myślisz, będziemy coś zadziać, zdziałamy, zrobimy coś z tej sylwetki u mnie?
No słuchajcie, no myślę, że tutaj podstawy są bardzo dobre. No wiadomo, że jesteś też wysokim zawodnikiem, więc tego mięsa trzeba mieć naprawdę bardzo dużo na scenie, bo scena, jakby nie było, to co się ogląda z bliska, a to co jest na scenie, wygląda to zupełnie inaczej. Więc jak ktoś jest osobą wysoką, to tego mięsa musi być naprawdę bardzo, bardzo dużo, żeby wyglądało to imponująco. Więc wiadomo, że musimy ten gabaryt troszeczkę, że tak powiem, gdzieś tam popoprawiać, ale wiadomo, że rama jest rewelacyjna, bo jest jeśli szeroki i ten, więc myślę, że będzie super. No zresztą wiadomo, no, musi być super, bo, bo innej opcji, że tak powiem, nie widać, nie widzę.
Tak jest, F M do Radka musi być super. Na końcu może coś przypniemy, jakąś szybką przypinkę. I twoja, moja ulubiona poza u ciebie jest taka, masy.
Tak. Ja lubię taką pozę albo taką.
O właśnie, to jest moja ulubiona poza u Radka.
<laughs>
Jeszcze raz, Radek.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Muscle Clinic w trosce o Twoje zdrowie.